No, witam wszystkich bardzo serdecznie. Krótki materiał na temat końca tego mini eventu, który właśnie był przez ten weekend. Dobra, może po prostu idźmy i zobaczmy. Jednym słowem, mini event trwał 2 dni. Okej. Ale dobra, zanim tego to tak. Oto zwycięzcy konkursu łapania robaków. Wszystkim gratulujemy zdobycia tak dużej liczby punktów, a szczególnie trenerom Saga, Kupson oraz We Are Venom, mniejsza, którzy stanęli na podium naszego rankingu. Wszyscy, którzy zdobyli minimum 500 punktów, otrzymali brązową, 3000 otrzymali srebrną, no i jedna osoba dostała świetną złotą Caterpie. Ponieważ ja zdobyłem ich 500 ileś tam, to dostałem no świetną, świetną Caterpie. No dobra, ale mniejsza. Okej, nawet spoko. Tylko jeśli... A, dobra, trochę za daleko poleciałem. Okej. Ranking no, 3665. Spoko. No generalnie możecie tutaj jak tutaj macie ten link, to przeniesie was do forum. Napisałbym coś, ale nie chcę się bawić w forum, bo już no nie chcę. Przeszłość te sprawy. Moim zdaniem event spoko, tylko że jeśli załóżmy jest ten mini event, nie? Nie wiem, załóżmy, że on będzie co tydzień, no to za chwilę każdy będzie miał każdy typ odznak, więc czy ma to sens taki większy? W sensie, no zobaczcie, no 500 to nie jest dużo, a mam jakby tą amatorską. Moim zdaniem, jeśli miałoby być dalej prowadzone jakby te mini eventy, to po pierwsze nie w takiej formie, bo no tak naprawdę nic nie zyskujemy. No co zyskaliśmy? Trochę expa. No nie jest jakoś to bardzo ciekawe, żeby graczy zachęcić. Jeśli miałoby być już odznaki, to może za topkę, która faktycznie jest widoczna.
Miałoby to może większy sens, gdyby, nie wiem, pierwsze trzy osoby miały na przykład złotą odznakę, czy jakąś jeszcze inną, czy po prostu bardziej rozwinęli system tych pierwszych 50 osób, bo to, nie wiem, tak naprawdę mogłoby być też 10, czy tam 20 i wyszłoby na to samo. No bo co nie wiem, tej osobie, że jest 50, czy tej, że jest 25, czy chwila, czy 11, że jest 11. Taką samą dostaje nagrodę jak 50, więc nie jest to jakoś szczególnie. No i przede wszystkim nie było tam ciekawych Pokemonów. Mogę wam tutaj wstawić właśnie. No, jak widzieliście, no nie było tam fajnych Pokemonów, tak? Nie wiem, jeśli miałoby być takie mini-eventy, to na przykład myślę, że jakieś legendy do spotkania. No zobaczcie, tu jest Genesect, legenda. A była? No chyba nie była, nie? Tak samo mega ewolucje. Tutaj widzicie dwie mega ewolucje. Spotkanie mega ewolucji. Myślę, że na takich mini eventach byłoby spoko. Bo na spotkanie generalnie nie spotka się mega Pokemona, ale na przykład trenera, który walczy mega ewolucją i na przykład wam się to zalicza do tego. Chociaż teraz jak to mówię, bo myślę to na bieżąco, to nie miałoby to sensu mniejszego, ale nawet walki z trenerami w tej lokalizacji, na przykład, które mają legendy, które mają mega ewolucję robaków czy konkretnego typu, można byłoby? Można byłoby. Albo znalezienie jakichś Pokemonów rzadszych, ale nie można ich złapać. Też jest w miarę spoko pomysł. Nie wiem, jeśli ktoś chciałby napisać na forum jakby moją propozycję, może napisać, ja się tam nie obrażę. Ale moim zdaniem to nie powinno tak wyglądać, no bo jeśli, nie wiem, nie mam pojęcia, czy to będzie co tydzień, co dwa, co miesiąc, ale jeśli idą już w stronę mini-eventów, to raczej myślę, że będą szybciej, bo no nie wiem, raz na 2 tygodnie, 3, no to tak średnio, a wtedy te jakby te odznaki nie miałyby kompletnie sensu, no bo co, no później te ogólne odznaki, nie wiem, będą wyglądały na zasadzie takiej, o, jak cało, jak powiedzmy z tym z Kanto, to tak będą wyglądać. No to to będzie nie wyglądać, tylko patrzę, że o, no okej, ten dostał taką, ten dostał taką. No, może i jest to jakieś rozmaicenie, ale moim zdaniem to taki jest mech trochę. Ale no cóż, moje zdanie.
Przepraszam. Jeszcze w sumie jedną rzecz chcę sprawdzić, bo jestem ciekawy. Ja nawet szczerze, ja nawet... Okej, to nie widziałem nawet tego. Nie wiem. Kot w worku jest taką najbardziej skamerską rzeczą na Pokewarsach, że to jest z jednej strony smutne, bo zobaczcie, ktoś płaci, no bo przeważnie nie są to małe kwoty. Nie są. Przeważnie ludzie płacą ile? 20, 150 milionów lub więcej, a dostają kryształ trujący, czarny osad. Poprzedni tydzień, poprzedniego tygodnia nawet nie widzę. No, dobra, Shiny Glikor. Czy jest on jakkolwiek rzadki? Nie jest. No, 10 milionów. No nie. A zapłacił typ dużo więcej. Kolejna legenda. Ja nawet wiem, kogo to jest z ostatniego. A nie, to nawet... Czy to jest z ostatniego eventu? Nie sądzę. No tak, oczywiście. No Jezus. Najbardziej mnie irytuje to, że jak się cofa, powiedzmy, na myszce, to właśnie się dzieje tak jak teraz. Ale w ogóle, zobaczcie. Regigigas, jedna legenda. Ultra Bestia, druga. Cresselia, trzecia. Jeszcze był Mew i był Shaymin Forma Sky, czy coś w tym rodzaju. Nie do końca nie wiem, jak to się pisze. No, kurde, nie wiem. Może... Chwila. Ja mam pomysł. O, Arceus, jak zawsze. Shaymin, no, byłem blisko. Skyform, no jeszcze on był. Ale chwila, to jak, w jaki sposób Aha, czyli to są dwie w ogóle oddzielne. Nieważne. Ale nie ma ich. A jeszcze jest chyba jedna legenda, czy tam Ultra Bestia, nie powiem. Coś tam X, coś w rodzaju. Tylko zastanawiam się, dlaczego nagle te legendy są takie drogie, jak normalnie one kosztowały. No nie. Chyba że ludzie po prostu czekają na jakieś oferty na priv. Też jest taka opcja, bo nie sądzę, że ktoś. No inaczej. Za Cresselię może da. Za Cresselię może da, bo jest to w miarę zrobione. Ale nie sądzę, że ktoś za to da, bo jakby ktoś mi dawał tą ultra bestię nawet za darmo, to bym jej nie brał. Serio. No. Ale Regigigas czy jest. No, z ostatni event, nie? Obstawiam, że jest. No. A ja dziękuję za uwagę. No i co? Widzimy się w następnym pewnie odcinku jakimś, nie wiem jeszcze jakim, no pewnie Aros, więc zapraszam i nie hejtować, bo fajne jest. No, także dzięki za uwagę i do następnego. Siema.